Kręce rundę w SQP Ty nie grasz w naszą grę Ona zawsze wie co chce Szybka akcja w AMG Kręcę rundę w SQP Ty nie grasz w naszą grę Ona zawsze wie co chce Szybka akcja w AMG Czuję się jak Superman Oczy czerwone co dzień Kręcę rundę w SQP Kręcę rundę w SQP przez ulicę wychowany, po mi matura Każdy raper, aktor tak jak Cezary Pazura Robi się już mokrość, dotykam tylko uda potrzebuje mojej palce to nie klawiatura Nie mów do mnie bracie, jak mnie nie znasz Wybucham szybko, w głowie jest agresja Dzisiaj nie mam czasu, weź się streszczaj robią za mocno, mówi przestań Zawsze pod sprzętem biegamy W nocy aktywni, a noc jest A teraz to go do japy Każda z was wie, bandzior umrze bogaty w naszą grę, ona zawsze wie co chce, szybka akcja w AMG, kręcę rundę w SQP, ty nie grasz w naszą grę, ona zawsze wie co chce, szybka akcja w AMG, czuję się jak Superman, oczy czy... Ich komme mit der aka, ich komme wie ein baba Mów bebi baby Hasan, na mnie i na brata Na stole złota karta, wieam, ci na kwadrat Riede nicht von anstand, es reicht nur ein Handschlag Berlin bez Tawasza, to leci w paczka Skitry, gelato, gruda i banknot Nie ma tu pardon, berlińskie bagno Maybach, ma Daimler, Mercedes-Benz Das ist effizient wie meine Präsenz Cash, flex get to Prominenz 24 karat, unter dal nacken grenz karat, unter dann nacken grenz Grenze w SQP. Ty nie grasz w naszą grę Ona zawsze wie co chce Szybka akcja w AMG Kręcę rundę w SQP Ty nie grasz w naszą grę Ona zawsze wie co chce Szybka akcja w AMG Czuję się jak Superman Oczy czerwone co dzień Kręcę rundę w SQP A, haha. Nie udawaj tu gangstera Bo ist wie qua Parva, hey. ich gebe mir Paa mit Hammer und Asuna uh. Tisch ist gedeckt fünf Flaschen Beluga Gi da RSX Ement am Super Olym für Schupper vomischen Ufa Du bist ein Farätter und Klaus bei deinemin Bruder. Und? Du hast deine Ehre verkauft für bisschen Muler und dein echter Mann würde sowas nicht tun lernen Heute nimm du schon gerne wärst du wie Tupa und uh. verrätsts deinen Ästen wie eine kleine Schmutter junge du hast dich verkauft um deine Familie auch weil du willst es nicht verstehen sie lassen dich gar nicht aus Ku. <laughs> Ty nie grasz w naszą grę, ona zawsze wie co chce, szybka akcja w AMG Kręcę rundę w SQP, ty nie grasz w naszą grę, ona zawsze wie co chce, szybka akcja w AMG Czuję się jak Superman, oczy czerwone co dzień, kręcę rundę w SQP, kręcę rundę w SQP